Cześć, witam Was serdecznie w Too Good To Go. Słuchajcie, dzisiaj będzie Faive River Foods. Już kiedyś tutaj byłem po kanapki. A że teraz mamy, że tak powiem, ochotę na kanapki, no to stwierdziłem, że weźmiemy sobie dwie różne paczki. Jedna paczka to będą sandwicze, czyli kanapki, a druga paczka to będą desery. No i ciekawe, co w tych deserach się dostanie. Jedna paczka kosztuje 4 funty, czyli wydałem 8 funtów na te dwie paczki, czyli jedna paczka z deserami, a druga z sandwichami i zobaczymy, co też tutaj dostaniemy za te 8 funtów w tych dwóch paczkach. Idziemy. Dla tych, co oglądają mnie od początku, to wiedzą już mniej więcej, gdzie idę. Jest to taki garaż. Tutaj mamy taką informację, że Too Good To Go w tą stronę. O, a firma się mieści tutaj przy tamtych metalowych drzwiach. No i zobaczcie, takie dwie paczuszki i zobaczymy sobie w domu, co w nich mamy. No jesteśmy już na miejscu. Zaraz Wam pokażę, co dostaliśmy w tej pierwszej paczce, czyli w paczce z sandwichami. Podejrzewam, że będzie to samo co ostatnio, bo to jest chyba standard u nich. A więc mamy tak, Tuna Classic, czyli sandwich, dwa sandwiche z chleba tostowego takiego białego. No i tutaj mamy tuńczyka. O. Tu mamy też tuńczyka z kukurydzą, ale chleb tostowy pełnoziarnisty. Tutaj mamy Classic Cheese and Red Onion, czyli czerwona cebulka i cheddar ser tarkowany albo starty, tak? Starty. I tutaj jeszcze z takim majonezem, także fajny. No, bardzo dobre, ja je bardzo lubię. Classic Cheese Red and Onion, czyli to samo, ale pieczywo pełnoziarniste. 4, tak? Piąta. Classic Cheese, czyli też to samo, czyli też ser cheddar tarkowany, starty i czerwona cebula. Kolejny mamy Classic Egg, czyli mamy jajka pokrojone z majonezem i taki jajeczna taka kanapeczka z białego pieczywa. Classic Cheese Red Onion jeszcze raz <laughs> z pieczywa pełnoziarnistego.
I Classic Egg Mayonnaise, czyli jajka w majonezie. A ciekawe, bo jest tak, tuńczyk, Classic Cheese jest 4 razy, tak, 4 razy i 2 razy dwa jajeczne. No to mój syn na przykład byłby bardzo niepocieszony z takich kanapek, bo on by z tego nie zjadł nic. Z tego względu, że on nie je ani jajek, ani tuńczyka, <laughs> ani cebuli, ani sera. No ser to jeszcze je, tak? Także takich 8 kanapek, ja tam jestem zadowolony z nich. Zapłaciłem za nie 4,60, nie 4 funty, tylko 4,60. Tu Wam pokażę tak troszeczkę dokładniej. 4,60, gdzie jedna kosztuje funt 99, tu jest cena sprzedaży, czyli dwie takie kanapeczki to są 4 funty, a mam ich 8 za tą samą cenę. Także Stitch, nie mlaskaj. Także to jest jedna paczka. I słuchajcie, i tam jest tak o tyle fajnie, że po prostu jeszcze będziemy polować w poniedziałek, bo jedziemy na Holiday Home, na krótki urlop i też pewnie sobie rano weźmiemy najpierw taki zestaw, to będziemy mieli tam do zjedzenia od razu na miejscu. Jest naprawdę bardzo, bardzo tanio. Nawet kupując je pojedynczo, to jest niedrogo. I teraz słuchajcie, deserki. Pierwszy raz wzięliśmy u nich deserki. Zobaczcie, deserki są w takich pojemnikach. O, zapłaciłem za te desery 4 funty i to jest, mamy tak, chocolate pudding, czyli taki pudding. To nie jest budyń, to jest pudding, ale no, można porównać to troszeczkę do naszego budyniu, powiedzmy. Czyli w takim budyniowej takiej mazi, bym powiedział. Pewnie waniliowej. Jest jeszcze czekolada, jest jeszcze brownie. Zobaczcie, taki pojemniczek. To jest robione na świeżo. Drugi chocolate pudding z łyżeczką. Świetna sprawa, kurczę, słuchajcie, za 4 funty? Naprawdę. Raspberry Bliss Trifle, czyli galaretka z malin i śmietana na górze. To jest trzeci. Raspberry Bliss Trifle, czyli to samo. Zaraz Wam powiem, jak to wygląda i jak to smakuje. Zaraz sobie jakiś taki jeden otworzymy. Chocolate pudding, czyli kolejny. Ojej, ale ich tu jest. Następny chocolate pudding, Chelsea Town Bakery to się nazywa, czyli to jest producent. Jeden taki deserek kosztuje funt 59, jest tutaj cena wypisana. I słuchajcie, to jest towar totalnie świeży. Oni je robią na bieżąco, codziennie. Następny chocolate pudding.
Dużo tych puddingów. I jeszcze jeden chocolate pudding, czyli chocolate pudding mamy 2, 3, 4, 5, 6 i 2 raspberry, tak? Chocolate pudding, chocolate pudding, tak. I dwa te raspberry, czyli dwa te malinowe, czyli 3, 6, 7, 8. Tak samo jak tutaj 8 kanapek, to tu jest 8 takich puddingów za 4 funty, słuchajcie. Razem za to wszystko zapłaciłem 8,60, a naprawdę mamy tutaj tego naprawdę dużo. Naprawdę dużo. Także dostaną ocenę oczywiście najwyższą. I jak się, że tak powiem, będzie kończył nam chlebek, mamy gotowe kanapki. To są takie dobre kanapki, można je zapiec też. Zabrać sobie o paczuszka i do pracy poszedł, albo rano na śniadanie, albo wieczorem na kolację. Otwieracie tylko i macie gotowe, gotowe jedzonko. No i te puddingi wyglądają naprawdę, naprawdę świetnie. No to co? Zaraz wam powiem jeszcze, jak to smakuje. Może ten? Albo nie są hermetycznie zamykane. Spróbuję, dobra. Pewnie jesteście ciekawi ten chocolate pudding, jak smakuje. To zaraz zobaczymy. O, taka łyżeczka do tego. O, to jest mięciutkie. O, zobaczcie, tak wygląda. O, ciasteczko miękkie. No kochani, ale jakie to jest dobre. Dobra, to ja sobie będę jeść, a z wami się zobaczymy potem. Do zobaczenia w kolejnym Too Good To Go. Ale dobre. Pycha. Dobra. Smacznego. <laughs> Do zobaczenia w kolejnych filmach. Trzymajcie się.